Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj mamy czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i jesteśmy w polskim Dubaju, czyli na Krupówkach. A z kim ja tu dzisiaj jestem? Idziemy, wchodzimy dzisiaj. Dzisiaj nigdzie, dzisiaj już pojedzone pizzem, pizzą, a jutro ambitny plan, rysy od słowackiej strony. Popatrzcie, jaki tu jest przepych. Nic idą pieniądze wydawać. I Zakopane nawet się dorobiło swojego młyńskiego koła. Całe życie pod górkę. Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj mamy piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, piątek, świąteczny piątek. I wraz z milionem ludzi idziemy na rysy. Tam już na nas patrzą rysy, gdzieś tam. I co mamy? Godzinę szóstą czterdzieści pięć, a wstałam o czwartej pięćdziesiąt. Jak do tego doszło, nie wiem, ale idziemy. No, będzie fajnie. Będzie hica. <laughs> Ekipa, jak tam samopoczucie przed rysami?
Super!
Jeszcze są uśmiechy na, jeszcze są uśmiechy na twarzy, ale to do pierwszej górki.
Zobaczymy, zobaczymy za osiem godzin. Za osiem godzin się zameldujemy.
Dokładnie.
Miejmy nadzieję, że w komplecie. Tak? Czekajcie, tak. Proszę mi nie kłamać.
Pięknie tutaj. Jeszcze księżyc jest. Czyli do spania. Jak jest księżyc, to do spania, a my idziemy.
Elo!
Doszliśmy do jeziora, a tam u góry można dostrzec już chatkę. Wysoko. Ale idziemy.
Super się idzie. W cieniutku, w cieniu się idzie, super się idzie.
Co? No. Ładnie. Ładnie, ładnie. Musimy się jakoś ponagrywać tutaj. No właśnie też tak chciałam. Tylko jakoś tak wiecie, zręcznie.
Nie ma dużej kolejki.
Idziesz czy iść? Hmm?
A pójdę.
Idziesz?
No tak, no łańcuch jest zajęty. To nie idź nawet.
Ale wiesz co, chyba mi się zajęła, bo jedzie GoPro na głowę.
Tam dalej też są jakieś łańcuchy za tymi drabinkami?
Albo na ramię, no bo kurde, no nie będziesz trzymać, wiesz. No, no właśnie.
Czy tylko tu?
To jest zbyt ryzykowne.
A za drabinkami też są łańcuchy?
Nie, tylko tu. Nie.
Tylko to są te tutaj.
Uuu.
Moja sapiąca ekipa. Chata pod rysami.
Miałam taką dziewczynę. I ona jest tak prawie na, wiesz, na członka chcesz coś?
Tam kibel.
No to chodź, staniemy w kolejce. Dobra.
Chata pod rysami. Ogólnie gorąco, śmierdzi ludźmi. No. Piwo fajne. Fajne pamiątki. Wychodek. Człowiek na wsi się wychował, to nie jest żaden fenomen dla niego. Ale dla innych? Szkoda, że zamknięty, zaryglowany. No. Gdzie jest? Kibel. Z fajnym view. Miś w górach. Śnieg w sierpniu. I zmęczony Halinek. A tu jeszcze... Nie no, koniec widać. Ale jeszcze z pół godziny.
No to jest ładnie wszystko. No wiem, że po polsku to ładnie.
Ułożyli sobie kopiec. Pięknie, tu to już jest pięknie. Mam widoki na dwie strony.
Ja już mam dość. Weź na się operator.
Polska strona Tatr. Tam w dole Morskie Oko gdzieś. Giewont. Czerwone Wierchy. Rysy, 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 rysy.
Godzina? Jak my żeśmy siedem wychodzili. Siedem musimy zejść.
Jest Morskie Oko. Schronisko widać. Czarny staw pod rysami jest błękitny.
O to Ir joje kitoj pusėj, kitoj pusėj ir nusileido.
Ale mało ludzi dzisiaj. Od polskiej strony nawet kolejki nie ma. Słowackiej też nie było. Na rysach trochę ludzi siedzi. No to jedzą, podziwiają. Zasłużony odpoczynek. No ładnie tu, no. Mamy godzinę trzynastą piętnaście, uciekamy, bo się robi czarna chmura nad rysami. Także mamy, myślę, z pół godziny, żeby się trochę ulokować niżej. Jeden rys, drugi rys, two ladies. A tam nasz szlak powrotny. Ogólnie mało ludzi. Straszyli kolejkami. I idą działchy, idą. Krzysztof gdzieś tam z tyłu został. Nie mogę go namierzyć. A nie, tam stoi. Ciekawe jest to, jakie ludzie przybierają formy. Schodźcie, kozice, schodźcie! One są zadowolone, pieczątkę mają, zdjęcie mają, szpilki były. Idą teraz, piwo ich ciągnie na dół. Jakie miny sadzi, skupione. Hops. Da się w hokach? Da się. Zwycięskie piwo już w dłoni.
Uśmiech łobuza.
Pięknie jest. Pięknie jest.
Ja nie wejdę jeszcze raz.
Uff. Nie wejdziesz.
Potrzymaj mi to piwo i patrz.
<laughs> Nie. Jaja se robi. Paula, jak twoje nowe buty?
Hoka, Speedgo sześć.
No.
Zajebiste. Dziękuję.
Już? Za to ci nie zapłacę. Ty masz Tarczyńskiego, chcesz coś powiedzieć?
Zajebiste kabanosy, ale już brak.
Śmieci nosimy ze sobą.
Oczywiście.
No to czekamy na autobus. <laughs> Co dziesięć minut odjeżdża. Linia Strbskie Pleso, Rysy Strbskie Pleso. Po dupie pojechałaś. A jak się schodzi? Na odwrót. Na odwrót. Piple schodzą. Jeszcze taki hektar drogi do domu. A to czyje hoki?
Moje, nie?
Idź, idź.
Big goat.
No i tak sobie powoli schodzimy. Z takimi ładnymi widoczkami. Aczkolwiek trzeba patrzeć pod nogi, żeby się nie wywalić. Mózg się tutaj fajnie resetuje, bo się nie myśli o głupotach, tylko trzeba się skupić, żeby się nie wywalić. No i co? No i pięknie to. Potok szumi.
Możemy jechać dalej.
Co to za kwiat? No, z tą butlą gazu wchodzić, no to szacun. Nie no, ubyło trochę. Tu była woda, można sobie stąd wziąć. <laughs> A nie kupywać za pięć euro.
Ojej.
Kwiatki.
Co?
Co to za kwiatki? O, i tam w oddali widać e, tą skocznię narciarską.
Kulam się na dół.
I w ogóle ona tam u góry jest krzywa bardzo. Nie wiem, czy to będzie widać. Ale idziemy.
Tam też chyba będzie tak.
Już zostało nam może jakieś dziesięć minut.
Nie będziemy chyba na nikogo czekać, nie?
Ale <laughs> zmęczenie rysuje się u nas na każdej twarzy. Ból i cierpienie, co niektórym. Paula kolano, Krzysztof stopy. Eee, Klaudia też już ma masakrę <laughs> ze wszystkim. Ja już jakoś idę, ale u mnie małe, małe paluszki. Nie, przed małymi paluszkami tam mnie coś uciska już od schodzenia. No to są tyle kilometrów narobić. osiem godzin, nie, przepraszam, myśmy za piętnaście siódma wyszli, a za piętnaście siódma dojdziemy, czyli dwanaście godzin w trasie. Wiadomo, były przerwy, były przerwy na jedzenie, widoczki i tak dalej. No ale jakby nie patrzeć, dwanaście godzin bez jakiegoś tam ciepłego posiłku, no to też to inaczej się odbiera. No ja właśnie jestem mega głodna, ale już czekam, aż dojdę do auta. I w sumie no nic innego mnie nie czeka niż jakaś kanapka albo kabanosy. I co?
I w sumie mogę powiedzieć, że szlak na... Gdzie ja mam kapelusz? Paulinek, jaki był ten szlak na Rysy?
Bardzo sympatyczny.
A i co, i co jesteś? <laughs> Zmęczona w. Nie, ale tak naprawdę od słowackiej strony szlak na Rysy lajcik pod względem wspinania tam jakiegoś, no to spoko, ale, ale długo, no my idziemy dwanaście godzin już, no trzeba liczyć, tabliczkowo osiem, no i trzeba liczyć to osiem.
Ale długo, długo.
I idziesz, i idziesz po tych schodach, kamieniach i, i idziesz i końca nie widać. Ale spoko. Jutro bym jeszcze Giewont pierdzielnęła na spokojnie.
Na pewno osiem.
Ale nie no, reszta grupy, reszta grupy mówi, że yy, po pierwsze się wysypiamy, później zjemy coś dobrego, kawa na pewnie Krupówkach.
Pięć giewontów.
Paula mi obiecała kawę, ja już jestem pod...
Idziemy na Dolinę Łąki, coś tam łąki.
pod Wy, tak, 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 tak. Idziemy na Dolinę Małej Łąki, później na termy. No zobaczymy w sumie, jak to, jak, jak my jutro wstaniemy, to tak będzie. No i co? Trzeba się ruszać, chodzić, chodzić, chodzić. Może niekoniecznie na Rysy, ale warto.